Ja mam ukraść.
Mhm.
No tak.
Hmm?
O, to będzie idealnie.
Gdzie jest? O, tu jest to. O, zaskoczyłem. Ha.
Cześć, babo Jago.
Oj!
No chyba nie.
Ja już jak wpada do wody przy kancie.
<laughs>
Łatwiejzna.
Mm, dobra, nie tylko. Co to jest?
Drzwi.
Co to te drzwi?
Otwierają się, zamykają.
O o. O o.
O, o. Ale on jest wredny. Ja się śmieje.
Ja się nie śmieję.
Jeszcze?
Ale twój szok się śmieje. Raczej panda.
Co?
O, rakieta.
O, to.
Co to za rakieta?
No można było nią łatwo przelecieć.
Rakieta. Hehe, lol.
No, trzeba.
Trzeba taką barierę zróbmy.
O Boże, gdzie ja to dałam? <laughs> Nie, to.
Co ja zrobiłem? O!
Do widzenia.
A w sumie nie.
O co?
Yeah.
O co?
Mój ulubiony Dreamhouse.
<laughs> Wiedziałam, że on będzie robił.
Eee...
Tylko jedna jest uczciwa.
O, nie. Szkoda.
To jedna jest uczciwa.
No. Czemu, czemu mi światło, światło gasisz? Czemu mi światło gasisz?
Wiedziałam, że Monte weźmie.
O, co?
A, dobra.
Co on robi?
Wracam się, bo to nie ma...
O. Miała sensu, dobra.
O!
Co?
Hmm.
Mhm.
Lis, look out! <laughs>
No właśnie, kurde, chciałam zrobić coś innego.
Mhm, to jest bomba.
Nie! Takie małe gówno!
Nie.
Jezu, trzeba tam coś dać, bo tam lisy ma za łatwo. Nie! Hmm.
Tak, wiedziałam, że kurczę mi tam wlecisz.
Level up.
O.
U. Hmm. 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 O jasna dupa!
U, tak też można.
Tu para mana tu para.
Aha. Teraz to przemyślmy. No.
No. Więc tak. Co?
Pomyślmy.
Ona oszukuje?
O! Ja to sobie... Mhm.
Ale wysadziłaś?
Wiem, ja chciałam to obok, ale jeszcze coś nie udało. Smutek.
I przejrzałem twoją taktykę.
Ty. No właśnie.
Słucham? Przegrałaś?
Dobry.
Nie. Nie. Ech.
O.
<laughs> Ja wiem, że ty chcesz postawić to. Ja wiem. Oj.
O kurwa.
Gdzie to?
Przez przypadek mi się kliknęło. Zapomniałem, że W też można wstawiać.
Oj.
Ups.
Oj.
O cholera.
Wygrałam. W końcu.
Nieprawda?
Jasna dupa.
Ju.
Tu będą się działy cuda. Tylko potrzebuję kleju.
Weźmy to.
Listę stój na środku, nie podpuszczam cię, no. <laughs> Czy dać jakąś kuszę na górę? <laughs> Ale jesteś śmieszna.
Wiem.
Hmm.
To jest, to jest moja specjalność bycie śmiesznym.
Hehe.
<laughs>
Będę pierwsza.
Nie.
Nie! O, będzie zabawnie.
<laughs>
Karuzela śmiechu!
Nie, bawmy się.
O nie.
Wixi?
Tam.
Jak ty wypadłaś?
Eee, czekaj, przez co ja padłam?
Nie, jak ty wypadłaś?
Gdzie? Ja nie wypadłam, bo ja wpadłam, bo mnie coś zmiażdżyło.
Połóż.
Tak w ogóle. No to. Ja wzięłam w ogóle to. Po co mi to?
Nie wiem.
Nie wiem, weźmy to, zostawmy.
O, ale ty...
Ja, ja nie wiem.
O nie, ona jest zwyrodnialska.
<laughs> Ja nie wiem, co to robi, okej?
Nie!
Łap się pani.
Pa, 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 co ona robi?
O, zaskoczyłam.
Nie.
<laughs>
Tak nie może być.
Siup, siup. Też tylko doskocz. O, wow. <laughs>
I tak skoczyłaś, złamała nogę, koniec gry.
O nie, ona jest na równi z tobą teraz. Ja jestem czarnym kamieniem.
Dobra, weźmy to znowu.
O.
Mm.
Wyjdź, wyjdź z tym kamieniem, okej?
<laughs> Eee, tu.
Hmm.
Dobra, wiem co zrobię.
Na, na, na.
Aj!
O!
Jak on się odrodził?
Co to za kule?
Ja?
<gasps> Co ja zrobiłem?
Dobrze.
Jezu, baby.
Bardzo dobrze. Tak miało być.
Zaraz, zaraz zobaczymy.
Eee... O, do ułatwienia.
Nie, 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 Wixi. To był bardzo zły pomysł.
Tak.
Aj!
To było tutaj coś takiego gówno.
O, dobrze, że ktoś nam dał tą deskę.
Wixi!
Przepraszam. Chciałam sobie ułatwić życie.
Już to
Ułatwiłaś Bleifoxowi życie.
Ułatwiłam Bleifoxowi smutek.
A.
Beczka.
Ale teraz się zabawimy.
Dajmy ją tu. O nie! Chyba ci coś boli.
Wixi?
Nie!
Jak ty umarłaś przed chwilą? Była widoczne, że nie umarłaś.
Jakie? No teraz umarłam. Bo... Coś mi przycięło?
Nie! Lisu! Marchewka!
Nie! Jaka marchewka?
Marchewka cię lubię.
Wiesz, że wiewiórki nie jedzą marchewek?
Wiem.
Jeszcze?
Jeszcze.
O, bomba.
No ej, to było takie ładne.
Jeden!
Tere.
Zgapiasz? Trzeba tutaj coś dać, żeby było to losowe.
Oj.
O, lód.
<clears throat> Nie, Bleifox
No nie.
Jak się wystraszyłem tego drutu.
jest sprawiedliwy. Trzeba mu znowu utrudnić życie. Ja wiem jak.
A miodzik.
Mhm. Oje. To będzie piękne.
O nie.
Oj, ktoś zdechł.
Tak to się da? O, jak ja słodko leżę.
O, co? Co?
Co?
Co to jest?
No co?
I chociaż raz, proszę.
Zginąłem.
To dwa razy.
Co to robi?
To dwa razy.
O.
No tak, tam no.
Oho, ho, ho.
Oho, ho. O, ja tego nie zauważyłam.
Oj nie.
No mogę tam spać do hokeja, nie pogniewałbym się.
E, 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 e.
Ej!
Miodek. Jak my mamy to przejść?
Nie widzisz drogi?
Nie.
Aż mi przykro. Tak, więcej tego miodu, no.
Dobra, followuję Bleifoxa.
Oj, oj, to jest czarna, oj.
Czarno co?
Coś czarnego tam było.
Oj.
Co autor miał na myśli, tego nie wynik. O nie, to mnie powstrzyma.
Jedną pułapką.